Dana jest funkcja f określona wzorem f od x równa się wartość bezwzględna z x plus trzy plus wartość bezwzględna z x minus trzy i wszystko dzielone przez x dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od zera. Wyznacz zbiór wartości tej funkcji. Abyśmy mogli wyznaczyć zbiór wartości tej funkcji, to będziemy musieli po prostu narysować jej wykres, no i następnie odczytamy z wykresu wartości, jakie przyjmuje. Żebyśmy mogli natomiast narysować wykres tej funkcji f od x, to będziemy musieli na początku pozbyć się kresek wartości bezwzględnej, czyli tak naprawdę rozpatrzyć tą funkcję w kilku przedziałach. Przedziały te będą wyznaczone przez miejsca zerowe tych wyrażeń pod wartościami bezwzględnymi i możemy sobie je od razu zaznaczyć na osi x'ów i dzięki temu sobie narysujemy szybko przedziały, w których będziemy rozpatrywali naszą funkcję f od x. Pierwsza wartość bezwzględna jest zerowana w minus trójce, zatem zaznaczmy sobie na osi x'ów minus trójkę. No i druga wartość bezwzględna jest zerowana w trójce, także zaznaczmy sobie trójkę. No i to są dwie liczby, które rozcinają nam oś x'ów na trzy przedziały. Pierwszy przedział to jest przedział od minus nieskończoności do minus trzech. Możemy nawet go sobie tutaj zaznaczyć. Drugi przedział to jest przedział od minus trzech do trzech, no i trzeci przedział od trzech do plus nieskończoności. Te punkty krańcowe przedziałów, czyli minus trójkę oraz trójkę, będziemy musieli wsadzić do któregoś z tych dwóch granicznych przedziałów, czyli minus trójkę albo do tego, albo do tego, a trójkę albo do tego, albo do tego. Nie ma znaczenia, gdzie wsadzimy tą minus trójkę i trójkę, do którego z tych dwóch sąsiednich przedziałów, ale gdzieś musi się znaleźć. No i w ten sposób rozbijemy sobie cały przedział od minus nieskończoności do plus nieskończoności na trzy przedziały i w każdym z tych przedziałów opuścimy kreski wartości bezwzględnej z, odpowiedni- z odpowiednimi znakami, czyli albo z plusem, albo z minusem. Przejdźmy zatem do dzieła i rozpatrzmy pierwszy przedział, czyli przedział, w którym x należą do e, przedziału od minus nieskończoności aż do minus trzech. No i może tutaj sobie zostawię na razie otwarty nawias i napiszmy, że funkcja f od x w tym przedziale wyraża się wzorem, no i opuszczamy kreski wartości bezwzględnej. Obie wartości bezwzględne opuścimy z minusem, ponieważ dla wszystkich x'ów z tego przedziału te wyrażenia pod wartościami bezwzględnymi są ujemne. Czyli pierwszą wartość bezwzględną opuszczamy z minusem, zmieniamy znaki wszystkim liczbom wewnątrz wartości bezwzględnej, czyli mamy minus x minus trzy, no i z drugą wartością bezwzględną robimy tak samo, zmieniamy znaki, czyli zamiast plus x będzie minus x i zamiast minus trzy będzie plus trzy, wszystko ma być dzielone przez x, to się równa, trójki się odejmują i na górze zostanie po prostu minus dwa x, na dole x. X możemy skrócić, ponieważ wiemy, że x musi być różne od zera już z założenia naszego zadania. Czyli tutaj po prostu otrzymujemy funkcję stałą równą minus dwa. Tak wygląda nasza funkcja f od x w tym pierwszym przedziale, czyli całkiem prosto. Zobaczmy teraz, jak będzie wyglądała w tym drugim przedziale, czyli dla xów należących do przedziału od minus trzech. No i tutaj już muszę domknąć w minus trójce przedział, ponieważ tu zostawiłem otwarty, więc minus trójkę weźmiemy do drugiego przedziału. Od minus trzech do trzech, no a tutaj zrobię otwarty, chociaż tak jak powiedziałem, nie ma to znaczenia, mógłbym równie dobrze domknąć, tylko potem w trzecim przypadku musiałbym zrobić nawias otwarty. A tak to teraz zrobię domknięty, skoro tu zostawiłem otwarty. No i teraz tak, w tym przedziale pierwsza wartość bezwzględna już jest dodatnia dla wszystkich xów z tego przedziału. Tutaj mamy już liczby dodatnie, natomiast ta druga cały czas jest ujemna, czyli pierwszą opuszczamy z plusem, drugą z minusem. Napiszmy sobie zatem, że nasza funkcja f od x w tym przedziale będzie wyrażała się wzorem pierwsza wartość bezwzględna z plusem, czyli przepisujemy bez zmian x plus trzy, natomiast druga z minusem, zmieniamy znaki minus x plus trzy, dzielone wszystko na x, no i tym razem x w liczniku się odejmują i zostaje po prostu sześć dzielone przez x. No i został nam jeszcze trzeci przypadek, czyli taki, w którym x należą do przedziału od trzech, no i tutaj domykam, ponieważ tu zostawiłem otwarte, od trzech do plus nieskończoności. W tym przedziale obie wartości bezwzględne są dodatnie, to znaczy wyrażenia pod wartościami bezwzględnymi są dodatnie, czyli obie opuszczamy z plusem, bez zmiany znaku, czyli przepisujemy licznik tak jak leci, tyle że bez kresek wartości bezwzględnej. Zatem zapiszmy, że w tym trzecim przypadku, w tym trzecim przedziale nasza funkcja f od x wyraża się wzorem i przepisujemy x plus trzy, dalej plus x minus trzy, wszystko dzielone przez x, trójki tutaj znowu się odejmują, no i na górze zostaje, zostaje nam dwa x, na dole x, x się skracają i zostaje funkcja stała równa dwa. No i teraz, gdy mamy już rozpracowaną naszą funkcję f od x w trzech przedziałach, które w sumie tworzą cały przedział od minus nieskończoności do plus nieskończoności, no to możemy spokojnie narysować wykres całej tej funkcji f od x. Narysujmy sobie układ współrzędnych.
I w tym układzie współrzędnych na początku zaznaczymy sobie te kluczowe xy, to znaczy te, które wyznaczają nasze przedziały, a mianowicie minus trójkę oraz trójkę. I może na początku narysujemy te dwie prostsze funkcje, czyli funkcje liniowe, w zasadzie funkcje stałe z pierwszego oraz trzeciego przedziału. Na początku przedział od minus nieskończoności do minus trzech, czyli ten tutaj. W tym przedziale funkcja przyjmuje wartość minus dwa. Zaznaczmy sobie minus dwójkę. Tutaj kółko otwarte, ponieważ nawias tutaj mam otwarty. No i rysuję funkcję stałą w tym przedziale. Podobnie z trzeciego przypadku, z trzeciego przedziału, z przedziału od trzech do plus nieskończoności wiemy, że funkcja tam jest stała równa dwa, czyli o tu w tym przedziale również od razu możemy sobie narysować dwójka. Tym razem nawias domknę, ponieważ tutaj mamy domknięty, czyli zamalowane kółko i rysujemy funkcję stałą. No i teraz nam pozostała do narysowania funkcja homograficzna z podpunktu drugiego, z drugiego przedziału, to znaczy w przedziale od minus trzech do trzech. Możemy na początku policzyć, jaką wartość ta funkcja przyjmuje w minus trójce. Powinna przyjąć o tą wartość tutaj, czyli minus dwa, aby uciąglić nasz przedział. Podstawmy sześć podzielić na minus trzy, rzeczywiście wychodzi minus dwa, czyli to kółko możemy sobie zamalować. No i dalej byśmy rysowali funkcję homograficzną o w tym przedziale. Wiemy, że ona by wyglądała normalnie o jakoś tak, tutaj i podobnie tutaj. Nie będziemy rysowali tego fragmentu, ponieważ to nie leży w naszym przedziale, jedynie o te ramiona tutaj w dół i do góry. Żeby je dokładnie narysować, to możemy sobie jeszcze obliczyć wartość funkcji f od x na przykład w minus dwójce, czyli tu minus dwa, sześć podzielić na minus dwa to będzie minus trzy, czyli ten punkt tutaj. I jeszcze na przykład w minus jedynce, sześć podzielić na minus jeden to będzie minus sześć, cztery, pięć, sześć, czyli w tym miejscu o ten punkt. No i teraz już możemy tak z grubsza narysować fragment wykresu tej naszej funkcji homograficznej tutaj i podobnie w tym przedziale w części dodatniej dla dwójki będziemy mieli sześć na dwa, czyli trzy, dla jedynki sześć na jeden, czyli cztery, pięć, sześć, o ten punkt tutaj, tu jest sześć, tutaj jest trzy, no i rysujemy wykres naszej funkcji, ona tu ucieka do plus nieskończoności. No i teraz, gdy mamy już pełny wykres naszej funkcji f od x, ona jest, nie jest określona tylko w zerze, zresztą zgodnie z założeniami naszego zadania x musi być różne od zera, a dla wszystkich pozostałych xów na, mamy narysowany jej wykres, no to możemy z tego wykresu odczytać zbiór wartości. Widać gołym okiem, że wszystkie wartości od minus nieskończoności aż do minus dwóch są przyjmowane, włącznie z minus dwójką i tak samo od dwójki włącznie potem do plus nieskończoności, czyli odpowiedź do naszego zadania będzie w postaci, że zbiór wartości to suma dwóch przedziałów.
Przedziału od minus nieskończoności do minus dwóch domknięty. O, te wartości są przyjmowane przez ten fragment funkcji w tym miejscu, plus jeszcze od dwóch do plus nieskończoności, no i te wartości są przyjmowane przez ten fragment funkcji. No i to już jest odpowiedź do tego zadania.